Leci granat!
Dobra. No. A no dawaj mi amunicję, debilu. Zusman. Kurde, coś z ciebie za... Za kompan. Hmm. Dobra, ładuj to.
Granat!
Aha, ciało, ciało znikają teraz. A, i teraz mogę apteczkę sobie wezwać. Mhm.
Przydałaby się pomoc!
Dzięki. Ojeny, ale to ma rozrzut. Dobra, dobra, dajemy radę. Dobra, na górę. Aha, to nasi?
Wchodzę na piętro!
Nie. Kurde. Myślałem, że to nasi. Weszli z góry. A to jednak nie. Dobra, wchodzimy na górę. Co my tu mamy? Aha, tam.
Koło worków z piaskiem! Więcej amunicji, ser!
A nie mogę tego wziąć? Nie.
Rzucam granat!
Ładuj! Kurde. Dobra, ładuj. Znaczy nie ładuj, tylko lecz się. Pierdzielić bzdury tam. Hmm.
Rzucam dym!
Kurde, ale tu ma rozrzut. Ja pierdylam, ta broń tu ma niezły rozrzut. Dobra, ładuj. Ej, ja go nie widzę, gdzie on. Dobra, ale sobie usiadł, ale się oparł, ładnie. Sympatycznie. Hmm. Dobra, gdzie oni są?
Koniec amunicji, przeładowuję!
Kurde, F P S mi.
Poddają się, wstrzymać ogień!
Aha.
Was dwóch, związać tych jeńców! Daniel, nie zatrzymujemy się! Mam apteczkę!
To jest wróg? A mogę go... O ty kurwo. O ty kurwo jebana. <laughs> Czaita. Nie wiem, czy można było mu pomóc. Ale czemu tu nagle F P S spadają tak, tak dziwnie to? Nie wiem.
Daniels, mam apteczkę!
Czemu tu tak F P S-y dziwnie spadają momentami? Ktoś mi to wytłumaczy. Dlaczego tak się dzieje? Czyżbym ja miał za słaby komputer? Co? A zobaczmy to. Nie, i tak jest gówno w sumie. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Dobra, lecimy.
Gotowa apteczka dla ciebie!
Dobra, może teraz będzie lepiej, ale i tak, nie, nie wiem, czemu tak się dzieje.
Nie żyje! Wsparcie z północnego wschodu!
Hmm.
Lecimy, lecimy! Naprzód, naprzód!
Dobra, już zaraz lecimy, no. Jak to się pozmieniało czasy. Taki ekwipunek drętwy był.
Te sztukasy rozwalają nasze czołgi! Czołgi potrzebują wsparcia! Przejmiemy to działo pelot za drzewami! Wrogowie są na polu!
Może chce ta pomidorki? Pusta? No idź. A tu co mamy? O! Wisiorek, pamiątki. Czasami warto chyba sobie przeszukiwać.
Mam dla ciebie apteczkę!
Dobra, weź się ulecz może, co?
Mamy działo pelot!
Rozwalmy tych szkopów i pomóżmy naszym czołgom!
Dobra, żryj. A gdzie tu jest jakieś działo w ogóle? O. Może motorem pojadę? Nie no. Nie. Pocałuj mnie w dupę. Amun... Amunicję ja bym chciał.
Potrzebuję apteczki!
A gdzie jest ten gościu od amunicji? Nie wiem. Ale to ma rozrzut. Ta broń to w ogóle nieporęczna jakaś jest.
Bierz to ciało i rozwal sztukaty!
Sztuk, stukaty? Dukaty? Które działa? A, dobra, dukaty mam rozwalić, okej.
Potrzebujemy cię przy tym dziale!
Bombowce rozwalają nasze czołgi!
Dobra, dawaj, teraz im pokażę, jak to z dukatów się strzela.
Na drugiej!
Gdzie, kurwa?
Prosto w cel!
Cel zniszczony!
Ale zjebany celownik.
Ten gość z radia wydaje się być wkurzony. Szkopy nie wiedzą, co się dzieje!
Dobra, coś jeszcze?
Leci więcej! Na pierwszej!
Gdzie?
Spada!
Nasze czołgi nie pociągną!
Dobrze, strzelaj dalej!
Rozwal te sztuki!
Dobra, leży.
Zauważyli nas! Walą do nas sztukasy!
A to nasi? To nasi chyba, nie?
Prosto w cel!
Na jedenastej, wysoko!
Dobry jestem, co? A ja przygrzało się.
To był strzał!
Co za gówno.
Na pierwszej!
Dobra, gdzie?
Prosto w cel!
To wszystko, co macie?
Jeszcze nie!
Na trzeciej!
Ilu ich tu?
Dobrze, strzelaj dalej!
Dobra, leży.
Na jedenastej, wysoko!
Jest ich zbyt wielu!
Skup się!
Dobra, leży.
Wysoko!
Kurde, ile ich tu jest?
Wal do ruszenie!
Oj. Aha. No to padłem jak śmieć, no. O.
Jeszcze nie!
Na drugiej!
Cel zniszczony! Na pierwszej wysoko!
Dobra, zniszczony.
Jest ich zbyt wielu!
Skup się! Na dziesiątej wysoko!
Gdzie kurwa?
Wal do nich!
No nie. Dobra, bo tu mu życie, inżynier by się przydał.
Jeszcze nie!
Na trzeciej!
Spada! Na dziewiątej wysoko!
Jest ich zbyt wielu!
Skup się! Na ósmej wysoko!
Dobra, leży.
Wal do nich, Daniel!
No szkurna, no. Ej, trudne. Wiadomo, na łatwym poziomie to by było easy, no.
Jeszcze nie!
Na drugiej! Na pierwszej wysoko! Jest ich zbyt wielu!
Skup się!
Masz rację. Uuu.
Wysoko!
Kurde, z wyprzedzeniem chyba muszę w nich celować.
Wal do nich, Daniel!
No szkurna mać, no. No dobra, dam radę, dam radę, muszę dać.
Jeszcze nie!
Na drugiej! Dobry strzał, Daniel! Na pierwszej wysoko! Jest ich zbyt wielu!
Gdzie kurwa?
Skup się!
Dobra.
Na drugiej wysoko!
Wal do nich, Daniel!
No nie, no. Ja pierdzielę. Kijowy celownik.
Jeszcze nie!
Na trzeciej! Dobry strzał, Daniel! Na pierwszej wysoko! Jest ich zbyt wielu!
Skup się!
Wysoko!
Dobra, dam radę chyba.
Wal do nich, Daniels!
To wszystkie! Dobra robota, Daniel.
Dobra, udało się. Aha, to było ostatnie. Dobra.
Hej, to Perez! Hej, Perez!
Zajebiście.
Nic ci nie jest?
Perez?
Dorwali Millsa w zasadzce, ale odgryźliśmy się. Ocalali okopali się przed nami z pakami. Musimy ich załatwić.
Dobra, Pearson, przejdź z zespołem przez sad i znajdź pozycję na wysokości. Jak osłabicie paki, poprowadzę szturm z Perezem.
Ta jest!
Daniels, Zussman, za mną idziemy!
To jest smutne, że się zabijają. Hmm. No nic, życie.
Daniels, pośpiesz się i wracaj na drogę.
Takie czasy. Nie wiem co, jak cywilem lepiej być. Czy cywilem, czy po prostu być
Perez mówił coś o paki czterdzieści osiem.
Niemieckie działa.
do wojska pójść i nauczyć się strzelać.
Przeciwpancerne. Nie szukamy przeprawy?
I po prostu spierdolić gdzieś. Albo być cywilem i kurczę ratować swoją dupę i swoich bliskich, nie? Ja bym chyba tak zrobił, nie? O, tu sad, jabłuszka tu były.
To jeden z naszych. P czterdzieści siedem.
No ja.
Cholera. Szkoda, że nie dostałem się wcześniej do tego działa.
To nie twoja wina.
To cywile.
U.
To zbrodnia wojenna.
Co ty kurwa nie powiesz, student? Walczymy w końcu z nazistami.
No tak. Ej, to są dziecioki jeszcze. To jest dzieciok. Ja pierdolę. Czaicie, że tak robili? Ja pierdolę. Ciekawe, żeby jakby mieli rozkaz, to ciekawe, czy oni swoją rodzinę by to powiesili. Ciekawy jestem. Bardzo ciekawy, czy swoją rodzinę by tak powiesili, nie?
Tutaj mamy punkt obserwacyjny.
A wiadomo nie, bo to moja rodzina, nie?
Wyciągnij lornetkę!
Ale, ale wiecie, no, mogę powiedzieć, ale co, rozkaz trzeba wykonać, nie?
To Perez i jego chłopaki trafią prosto w paszczę piekła. Musimy rozwalić tę obsługę paków.
Hmm.
Otworzyć ogień!
Dwa paki w polu widzenia. Daniel, zdejmij obsługę.
Łap za karabin snajperski, Daniel!
A gdzie on jest? O.
Trafiony!
Snajper.
Pierwszego działa nie żyje!
Bum.
Została jeszcze jedna!
Oni nie ogarniają, co się dzieje.
Obydwie obsługi paków załatwione, nasze czołgi ruszyły!
Przeładuj.
Pozbądźmy się reszty szwabów z okopu!
Dobra, coś jeszcze tu mamy?
Żołnierze wroga!
Dobra, idziemy. Allah Akbar? Ja pierdzielam. Dobra, snajperka to w sumie może mi się przydać.
Uwaga! Nasze czołgi przejeżdżają przez okopy!
Super! Zajebiście. Dobra, dawaj ammo.
Kolejna pozycja wroga zaraz za żywopłotem. Schować się za czołgi!
Wszyscy zbiórka!
Którym lepiej?
Zbiórka!
Dobra, za tym się schowam.
Co tu się stało?
Czysto!
Aha, miałem się schować za czołgami.
Nasze czołgi przejeżdżają przez okopy!
A schowałem się chyba, nie? Czy nie?
Kolejna pozycja wroga zaraz za żywopłotem. Schować się za czołgi!
Wszyscy zbiórka! Zbiórka!
Aha, tu.
Niech te Shermany się na coś przydadzą! Czołgi do ataku!
Mhm.
M G czterdzieści dwa!
Schowajcie się za czołgami! Osłońcie się czołgami!
Szkopy wybiegają z okopów!
Cel na godzinie dziesiątej!
Kurde, szkoda, że nie ma ball time'a, bull time spowolnionego. To by fajnie było.
Strzelec! Wal do tego gniazda M G czterdzieści dwa po prawej! Ognia!
Dobra. Dobra, leży.
Zostań przy czołgach!
Czysto!
A co robię?
Trzymać ogień! Trzymać ogień!
Czemu?
Do przodu! Więcej Niemców za wzniesieniem!
Dobra, lepszą broń chcę. Nie chcę tego M P. M P coś tam.
Wszystko w porządku?
O kurwa. Sorry, ziomek.
Niemcy się wycofują!
Nie pomogłem mu.
Patrzcie, jak zwiewają! Tak jest, fryce! Dopadniemy was!
Nie zatrzymywać się!
O, próbowałem mu pomóc, no. Ale no co? Co ja poradzę? Nie ma ucieczki. Dobra, gdzie oni są?
Uwaga! Nasz czołg oberwał!
Ojej.
Musimy je natychmiast zlokalizować!
Nie możemy się ruszyć, póki nie zdejmiemy tych paków! Właźcie wyżej i pozbądźcie się obsługi dział!
Daniels, idź do jednej z tych stodół! Znajdź
No idę, idę. Surprise!
Ojeny. Ojeny. Kurna ma. Przegrałem, kotku mój.
Ostrzał z paków! Musimy je natychmiast zlokalizować!
Nie możemy się ruszyć, póki nie zdejmiemy tych paków!
Rzucam granat!
Właźcie wyżej i pozbądźcie się obsługi dział!
Idź do jednej z tych stodół!
No dobra, pierw trzeba oczyścić. Dobra. Dobra, użyj. Kurde, ta broń jest do pizdy. Nie ma granatów. Dobra, masz. W B F-ie to już ten budynek by się rozwalił. Kto tu we mnie? Dobra, masz.
Rzucam granat!
Oj. Tak słabo go rzuciłem. No ale okej. No serio? Dobra, daj mi...
Wskaż wrogów!
Apteczkę potrzebuję. O.
Rzucam dymy!
Dobra, weź wskaż mi ty.
Daj znać, gdzie są!
Ej, no nie widzę ich. R K M. A, to tylko R K M tu był.
Przy skrzynkach!
Przecież Kurde. Oj. Dobra, doszli do...
Weź karabin z lunetą i załatw te działa! Zlokalizowałem trzy paki, Daniels! Celuj w amunicję!
Dobra, a jest tu jakaś lepsza?
Nie mam amunicji!
O, to jest inna.
Przeładowuję!
Uuu, ma jakiś nieśmiertelnik. I lepszy celownik. Ej, ja ich nie widzę tu nikogo.
Celuj w amunicję!
A może byś mi pokazał? Gdzie mam tu?
Celuj w amunicję, Daniels!
No dobra, no celuję, no.
No dobra, dwa paki załatwione.
Dobra.
Został tylko jeden.
A gdzie on jest? Tam gdzieś. Zaznacz mi to może. Ale gdzie ona? A, tu.
Wal w amunicję, Daniels!
A co robię? Zamknij mordę.
Czołgi ruszają! Oczyścić te okopy!
Przegrupuj się.
Dzięki, że mnie osłaniałeś, Daniels!
Ruch przed nami!
No, pierw to oni powinni się skupić na wyeliminowaniu...
Oczyśćmy je!
Na wyeliminowaniu snajpera, nie?
Pearson, zabierz tam swoich ludzi i oczyśćcie okopy!
Zrozumiałem! Wszyscy naprzód oczyśćmy te okopy!
Dobra, coś tu mamy? Kogoś tu mamy? Nie widzę.
Przy skrzynkach!
Poddają się?
Gleba!
Dobra. Aha. Poddali się, dobra. Okej. Dobra, i co z nimi? Ktoś ich pilnuje? Dobra, no gleba. Ej, sympatycznie.
Potrzebuję wrogiej pozycji!
Niemcy zaraz by ich wystrzelali.
Rzucaj! Leci!
Dobra, co tu się stało?
Hej, to Turner! Nic im nie jest!
Dobra, idziemy dalej. Nabitka. Wiecie, to pewnie nie są zawodowi żołnierze.
Ruchy, Daniel!
Dobra, on może poczekać. Sprawdźmy, czy... Aha. Dobrze, czy tu coś mamy? Nie.
Poruczniku.
Dobra, jedymy.
Czekajcie, dowódca!
Dobra, słuchajcie.